Obraz z siedemnastego wieku za wiernych uważany za cudotwórczy.
Интересно, в этом году отпустки попала число.
Po najeździe moskiewskim w roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku rozpoczął się szczególny kult obrazu. W osiemnastym wieku świątynia płonęła, a obraz w nienaruszonym stanie z kaplicy wyniósł młody zakonnik. Podczas zaborów to było miejsce manifestacji patriotycznej, szczególnie w okresie Powstania Styczniowego. Polskie nazwy zmieniono na łacińskie w obawie przed reakcjami zaborców rosyjskich. Kult Maryi Ostrobramskiej został spopularyzowany po wydaniu poematu Pan Tadeusz. Narrator w inwokacji utworu kieruje słowa do Matki Boskiej Ostrobramskiej, prosząc ją o łaskę.